Gmina Borzęcin zakupiła nieruchomości, które w najbliższym czasie ma przeznaczyć pod inwestycje.
Działkę zakupiliśmy przed kilkoma tygodniami. Jest to działka o powierzchni 60 arów, na której zlokalizowane są budynki magazynowe, budynek handlowy. Działka bardzo ważna z punktu widzenia strategicznego, gdyż zlokalizowana w centrum wsi, w pobliżu zespołu szkół, urzędu gminy. I oczywiście kupiliśmy tą działkę z zamysłem inwestycyjnym w perspektywie finansowania 2014-2020, gdzie zamierzamy przygotować projekt budowy krytej pływalni wraz z akwaparkiem i wydaje mi się, że jest to właściwa lokalizacja dla realizacji tej inwestycji. Planujemy zakończyć tą inwestycję w roku 2018 bądź 2019, ale oczywiście to wszystko będzie zależne od możliwości pozyskania środków zewnętrznych z funduszy Unii Europejskiej w tym zakresie, a pośrednio od terminu ogłoszenia naborów w nowej perspektywie czasowej. Tak, mamy plany. Teraz jest dobry okres na zakup nieruchomości, jest recesja na rynku w tym zakresie, grunty są tanie, więc kupujemy te lokalizacje, które w perspektywie rozwoju gminy uważa się za strategiczne, dlatego nasze zainteresowanie zakupem obiektów rozdzielni gazu w Borzęcinie, zakupem terenu przyległego do kompleksu sportowego w Borzęcinie Borku, jak również zakupem gruntów wspólnoty gruntowej w Przyborowie o areale około 40 hektarów, na których w perspektywie czasu gmina zamierza zlokalizować strefę przemysłową, gdyż jest to grunt bezpośrednio przyległy do planowanej drogi od zjazdu z autostrady w Brzesku w kierunku Szczurowej, Koszyc i dalej Kielc.